Hejka, tu Cheetah. Była prośba od jednej z Was, żebym pokazała, jak zrobić smoka z ruszającymi uszami. Nie mamy w planach smoka kolejnego z ruszającymi uszami, bo nie mam tego dopracowanego, ale pokażę, jak to zrobiłam. Akurat z tej strony się zerwało ucho, więc będzie mi łatwiej Wam to pokazać. Rysujecie sobie tą część bez ucha, ucho oddzielnie, wycinacie tak, żeby mniej więcej pasowało do tej części i przyklejacie tą część do bazy, a ucho na razie zostawiacie. Teraz będziecie potrzebować rurkę papierową. Musicie sobie mniej więcej wyznaczyć, w którym miejscu zrobicie dziurki z jednej i z drugiej strony. Jak już macie zrobione dziurki z obu stron, wkładacie tutaj. Później końcówkę rurki z jednej i drugiej strony nacinacie w taki X. Jak już macie wszystko przygotowane, przyklejacie klejem na gorąco ucho do rurki. Później ruszenie ucha wygląda mniej więcej tak. Ciężko jest jednocześnie ruszać smokiem i uchem. Być może troszkę za wysoko zrobiliśmy, dałyśmy sobie tą rurkę. Spróbujcie dać sobie trochę niżej i pozdrawiam Paulinę. Pa!